Ty wiesz, kurwa, człowieku, że jest godzina 3 w nocy i można drzwi normalnie zamknąć, nie trzeba nimi napierdalać z całej siły jak psychopata. Ty wiesz o tym, że są sąsiedzi, kurwa, rano do pracy muszę wstać, a ty, kurwa, co, wakacje, 3 dni w domu cię nie ma, nawet nie warto zadzwonić do matki, kurwa, no. Stary to już zaczął pić, nie miał kto mu po piwo chodzić, to sobie zaczął psa trenować, normalnie szelki, kurwa, butelka, nerkę mu założył, to składał tam, tam składał 20 pierdolonych złotych, babeczka mu rozmieniała. Wróć ty, kurwa, człowieku, do domu, zobacz, co się dzieje bez ciebie. Kurwa, już nie daję rady. To jest, kurwa, dopiero drugi dzień bez ciebie. Wracaj, synu najdroższy, zbawicielu ty mój. Kurwa, proszę, chodź staremu po browary, bo ja nie wytrzymam. Ja tu, kurwa, już bigos gotuję cały tydzień. Proszę cię, kurwa, wróć.